Witam was wszystkich bardzo serdecznie. Dawno mnie nie było, nie? No właśnie. Ponad e, miesiąc musieliście czekać na ten film. Trochę was zaniedbałem, wiem. E, w czwartek mam wyjazd, czyli wtedy, kiedy wy oglądacie, o ile oglądacie w dniu premiery, to jutro wyjeżdżam. Wracam dopiero w niedzielę, więc od czwartku do niedzieli również nie pojawi się żaden film. Ale mm, to na wstępie was oczywiście przepraszam za to, że musieliście tyle czekać. Eee, Jedziemy z tym. Eee, Nagrywam to późno, dość późno, zwłaszcza że jutro e, o ósmej muszę, e, muszę być w szkole po prostu, bo <coughs> przepraszam, bo tak po prostu no jest, tak po prostu trzeba. Na wstępie chciałbym powitać wśród mojej publiczności kolejnego subskrybenta naszego kanału, Tariku. Witam Cię bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że zostaniesz tutaj na dłużej, że będziesz w miarę regularnie oglądał moje filmy. Ewentualnie, kto wie, może kiedyś wbijemy więcej subów. Ja tam i tak się nie spodziewałem, że, e, że pewne osoby siedem razy klikną ten niesamowity, niesamowicie motywujący mnie przycisk, więc no dziękuję. Dziękuję i nie ukrywam, że ten film powstał tylko dlatego, że właśnie e, sprawdziłem, że mamy nowego e, subskrybenta.
Jeszcze takie uprzedzenie. E, będę tak sobie mm, kaszlał, bo e, jestem aktualnie po dwóch, jak nie trzech chorobach, więc no nie miałem, że tak powiem, wakacji e, przez tę przerwę. Raczej nie zapowiada się, że gdzieś wyjadę, ale to nie, nie znaczy, że, e, że tak nie będzie, tak? Na pewno postaram się, jeżeli już będę nagrywać dla Was e, co najmniej co dwa dni, chociaż wiadomo, że zawsze w pomyśle jest, aby wrzucać filmy codziennie. E, no i mam nadzieję, że akurat to się mi uda. Nie mam już filmów na zapas, wszystko Wam już oddałem do Waszej dyspozycji. Co mnie zmartwiło, dużo osób, nie wiem, nie, nie widziała ostatniego odcinka, nie chciała go widzieć, nie wiem, włączyli, zaraz wyłączyli. Eee, proszę Was o jedno. Eee, obejrzyjcie do końca tamten odcinek i po prostu chciałbym, abyście wyrazili swoją opinię na temat tej, na temat sprawy, której tam poruszam, w komentarzach oczywiście. Dzisiaj trafiła się, trafił się dość szybki kurs, dlatego bardzo możliwe jest, że sobie chwileczkę postoimy gdzieś i pogadamy. No i co ja mogę Wam jeszcze powiedzieć? Dużo się u mnie nie zmieniło. E, oprócz tego, że faktycznie codziennie mm, jeżdżę rowerem i te e, dwie godziny mam na to e, zarezerwowane. Codziennie jest to coraz większy dystans, więc, więc no zwiększam, e, zwiększam swoje możliwości z dnia na dzień, tak jak już powiedziałem.
I być może kiedyś nagram dla Was e, po prostu jakiś tutaj vlog e, z któregoś z wyjazdów czy coś. To już e, zależy od tego, czy faktycznie coś takiego uda mi się e, zrobić. Jeśli chodzi o same, o sam rozwój mojego kanału, oczywiście poruszam tam e, temat głównie rozwojowy e, w poprzednim odcinku z Eurotrucka, do którego właśnie e, Was jak najbardziej zapraszam, aby właśnie wyrazić tę opinię. I um, moje filmy naprawdę nie są długie. Naprawdę nie są długie i e, nawet jeżeli ktoś chciałby je rozłożyć, to proszę Was o to, abyście jednak e, te filmy oglądali w całości, bo czasem e, zadam Wam jakieś pytanie i e, chciałbym, abyśmy tutaj na tym kanale tworzyli taką jedność. Ja zadaję pytanie, wy ewentualnie e, mnie poprawiacie, e, poprawiacie, jakoś e, odpowiadacie na, nie, na postawione pytanie i, e, i chciałbym, aby tak to właśnie wyglądało. No a to, co proponuję Wam w tamtym odcinku z Eurotrucka, jest na pewno mm, no, czasochłonne dla mnie. Jakby nie patrzeć, jest czasochłonne dla mnie, ale e, mam nadzieję, że znajdę na to czas i że e, uda mi się jak najbardziej to e, no ten e, to, co wam proponuję, nagrywać, ale bez wiedzy, czy faktycznie wam się takie coś spodoba, ja nic nie jestem w stanie nagrać. Niestety, tak to wygląda. Pojedziemy sobie, przyjmiemy sobie zlecenie do Stuttgartu. Dużo dzisiaj nie zrobimy, jeśli chodzi o to zlecenie.
Tutaj tego jestem pewien, bo tak naprawdę po wyjechaniu z tego miasteczka e, będzie trzeba kończyć nasz dzisiejszy materiał. No ale tak jak mówię, obejrzyjcie tamten odcinek, e, napiszcie w komentarzu odpowiedź na przedstawione przeze mnie e, pytanie i wszyscy będą happy. Tak jest. Także, no, tak jak już e, wspomniałem, e, e, wspomniałem o rzeczach, które